O nie. O nie!
No już, już się zaczyna dziać.
Wiedziałem, że tak to
Dobra.
Debile!
będzie wyglądać.
Stunt Alamo
Stunt Alamo
Dobra.
Cranley!
Cranley. Cranley.
Cranley!
Alamo.
A ty lamo.
O, bezkontaktowy.
Furia.
Oho.
Jasiula, nasz Jasiula tutaj pędzi.
Dobry samochodzik wybrany, dobrze.
Uuu.
Tak trzymać.
Tak, Jasiula kokson.
O nie.
Dobra, co tu się wydarzy?
Stancik, ja lecę.
Kto kogo uderzy?
Lecę.
Wszyscy lecą i bardzo dobrze zrobili.
Uuu. A tutaj będę, też lecę. Uuu, ale bok. Łohoho.
Tutaj możesz polecieć, gościu, po żabsy, co najwyżej.
A.
Po co?
O, żabsy lubię, mam dwa
A
Po
tysiące prawie.
korzystaliście z, te, z tego?
żabsy?
To dwa tysiące żabsów mam już.
Z żabce?
Pajek uruchomiony.
Nie, w Biedronce ćwikła.
Ćwikła, wiesz, ja tych hot dogów się obżarłem już w tym tygodniu? Chłopie, codziennie dwa duże.
O, trafik.
O! O, ale było close z tymi samochodami randomowymi, które tu jeżdżą.
Fajnie, dwa duże hot dogi, sześć ziko.
No tak, było, było.
O.
Ale ruszyło!
Pa.
Dalej to jest.
Ale to chyba tylko w jakimś tam określonych godzinach w dniach, nie?
A nie!
Tak?
Codziennie dwadzieścia cztery na dobę, siedem dni w tygodniu.
Street Food, Street Food Festival jest cały czas.
A to nie było do wczoraj?
Fajny festiwal.
No bo chyba, że się wczoraj skończyło już, no ale wcześniej jak był, to cały czas był, że nie, nie na
No właśnie, to nie były...
Dobra, kontencik.
godzinę.
No po ścianie tu akuratnie to chyba jest dobry wybór, no.
Mogło oddać, no.
No, dało.
To nawet nie taki kontencik typowo, co dobry wybór.
No, tylko ćwikłowo spoconowo, można powiedzieć.
<laughs> W sumie trochę tak,
Chłopie.
No tak.
trochę tak.
Z dupy, z dupy.
Żeby tylko trochę.
A wiecie dlaczego? Ponieważ Ćwikła jechał już tę mapę.
Kontenci.
Kiedy?
Jechał ją na W W H nawet.
Serio? Ta, dwa...
Ha! Jeszcze tego...
O,
Serio? Ha!
Aaaa!
Zesta?
o.
Aha. Serio?
I zrobił to samo z tym przejazdem bokiem nawet.
Kiedy?
A że ty Hogaty naszą mapę jechałeś i
Ty,
E,
znasz ją?
faktycha!
ja ją pamiętam, jak oni ją jechali.
Też ją jechałem.
Ty, faktycha to jest ta mapa.
Właśnie, kiedy W W H?
Mm.
Jak sponsorzy się znajdą.
W W H, dokładnie.
<laughs>
S.
Jak
Jestem
Rozumiem, rozumiem.
chciałby kiedyś YouTube to wyświetlić.
koordynatorem projektu.
Jakbym to nagrał trzy lata temu, to pewnie miałoby sens nagranie czegoś takiego.
Wow. Tak kombinowałem, że jeszcze bym nie doleciał.
O, wiecie, że nie doleciałem w ogóle? Z
Tak?
No właśnie ja też tak kombinowałem, żebym nie doleciał.
czwartego miejsca? Tak.
Ja dużo
Ale przyjemny
Nie
kontrolów używałem.
przejazd.
doleciałem. Ja na przykład se leciałem i też se leciałem.
Ja już pędzę tutaj na riski, ale...
To tu jest...
Dobra.
Nie trafiłem w metę!
Trafiłeś czy nie?
Nie, nie trafiłem w metę, chciałem,
A,
Nie trafił.
da, chciałem, chciałem, ale chciałem, bo w ćwiłkę
dobra, to trzecie miejsce, ale porobiony.
Dla kontentu.
bym... <clears throat> Short
To, co misiaczki lubią
Short race for all.
for race for all.
najbardziej.
Short race for all. Short
To dla wszystkich
Short, short
race for all.
wyścig, krótki jeszcze.
race for all.
Short race for all. Short race for all.
Short race.
To jest Camaro, nie Camaro, ten.
Say something.
Ee...
Say
Camaro!
Bravado.
something.
<clears throat>
Camaro.
Bravado Gauntlet, to prawda.
Bravado. Napisane jest przecież.
No tak.
<laughs>
Say something.
Dog.
Jezus, to nie ma skrętności w ogóle.
No tak.
F jeden Ninka, <laughs> ale fajna.
Ja widzę Ninka.
<laughs>
Ewideninka. Oj, Hogaty.
Short race.
O, zostaw mnie.
O!
Ale to auto z
Dostałeś ode mnie.
O nie. O nie. O nie!
No już, już się zaczyna dziać.
Sylo!
Wiedziałem, że tak to będzie
Dobra?
Debile!
wyglądać. No gdzie do tyłu?
Jeszcze jadę chyba.
O nie! O
O, flaga Francji.
Oho.
nie!
O, flaga Holandii.
Nie!
Francji.
Nie zrobiłem tego.
No!
Holandii. <laughs>
Aromatyczne przyprawy.
Ale y, powiem, o, że to są żarty ogólnie, bo ostatnio jak powiedziałem, że flaga Chile, a była flaga Czech, to ludzie nie skumali.
Do mnie.
Haha, ale debile, flaga Chile, haha.
Ale zajmowałeś to nawet ładnie.
No to była flaga Francji.
Ale debile, flaga Chile.
Co? No, widzisz, chłopie.
Nie czujesz, jak rymujesz.
Ale żeś poczuł teraz.
No oczywiście, że tak.
Freestyle'a na łbie.
Frit, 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 frit.
Freestyla!
Freestyle!
Tiri tiri dam, dum ba di do di di dam, di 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 dam, di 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 dam.
Waka maka fą. Pada pam, pada pada pidu pam pam. Free, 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 free.
Freestyle!
A że cały rejs już?
Dubi dubi dam, dubi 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 dam. Pam pam pam, buri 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 bam.
A, to będzie ślizg zaraz, coś czuję, że ślizgiem tu wjadę w to. I Hogatego jeszcze przy okazji.
To jest lepsza wersja tej piosenki.
Ale zwolniłem delikatnie.
O wiele lepiej ją zapamiętałem niż tą oryginalną.
No, Better Connect.
<laughs> Tej tędy w ogóle, Sylo,
Jeszcze w waszym wykonaniu to
Tak, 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 tędy,
czy nie tędy?
Tak.
tędy. <laughs> Nie, ćwikła!
Ale go wyrwało.
To ja cię przytrzymałem, żebyś nie spadł, chłopie.
Jezus, ledwo!
Ty mnie nie trzymałeś, ty mnie zepchnąłeś, debilu!
Tak.
Ale trzymałem cię, żebyś
On cię trzymał.
<laughs>
Nie, ty,
nie spadł.
Dotknął cię.
ty mnie chyba za...
To miał być, to miał być zastrzyk adrenaliny.
za... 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 trzymałeś chyba.
<laughs> Też.
Jak Fabiański.
Tak. <laughs>
Też.
Patrz, ludzie później powiedzą, że nie
To,
Giga chat.
cenzurujemy na filmach. Wszystko się cenzuruje teraz, słyszycie?
to było moje, to jest moje marzenie.
Giga chat, giga chat, tak.
No, napiszcie jeszcze raz, że nie ma cenzury na filmie.
Zawsze jest przecież, no sama się odpala teraz już mamy.
Nie, nie, u ciebie Sylo nie ma. Zawsze to jest tak, że Sylo...
Jadę prawym.
Nie, ja nie cenzuruję. A, no spoko, no w sumie.
Jezus Maria, no.
Nie chcę.
Hogaty, jadę prawym.
Debile!
Hogaty co robi?
O!
Strzela w prawo.
Ale też chciałem jechać prawym, bo woda była po środku.
Trzymał cię, trzymał cię! Nie, nie, zostaw go!
Nie wiem, wszyscy jechali
Trzymał cię! Trzymał cię!
A, ta woda była
prawym?
O, Sylo!
rzeczywiście.
Nie wiem, ja miałem czym pojechać? Wodą?
O ty panie, tutaj będzie jazda.
Trzymał cię!
Nie, ale...
Trzymał cię po prostu.
No, on trzymał, trzymał.
Trzymał, żebyś nie wypadł.
Trzymał.
Adre...
Zastrzyk adrenaliny.
Adrenalina, trzymał.
Kontencik.
<laughs> Ale specjalnie, bo już widziałem, że tam źle idzie. Udało się zatrzymać.
No, nie widziałem tego. A to koniec wyścigu to będzie, Jezu.
Tak jest, dziękuję Sylwester za wygranko, bardzo mi miło.
No.
Nie, no dalej spadłem z jakiegoś gówna. Nieśmiesznie ci to.
Dziękuję, Parkour Room!
Parkour rum, i to na B M X-ie.
Ćwikła Stinky Cheese Parkour, proszę państwa.
A, Chico, jedź pierwszy, będziesz mówić, gdzie trzeba jechać.
Także...
Jedź mnie stąd, mnie nawet nie denerwuj.
Yy, do przodu.
Jedź mnie stąd.
Uuu, to może być takie do pomyślenia nawet.
<laughs> Nie no, do czego? <laughs> Piotrek, ja tu jadę w tym wyścigu.
Do pomyślenia.
<laughs> Ty jaja robisz jakieś?
Tak. To też.
No to dobra, to zrób.
Jest będą jakieś busy?
Znałeś dlaczego? Ja na dół, na dół, no.
Okej, chyba bez różnicy, szczerze
Dobra,
No, no
powiedziawszy.
górze.
tak, tak, nawet, nawet na górze było gorzej.
No.
No tak, bo spadałeś prędkość traciłeś.
No, chyba tak. No, prawda. Aha, dobra, dobra. Fajnie, że mi się postać wywaliła.
Co ty, Sylo, robisz?
Ale salto zrobiłem, ty.
No wszyscy zrobili.
No, no, wszyscy salto.
No.
Mogę ci lepę sprzedać? Nie da się.
Tak, możesz.
O, ej, fajnie to wygląda ten parkurek, szczerze powiedziawszy, bo to trzeba będzie się wspinać prawdopodobnie, po prostu.
A to z buta jest parkour.
Tak.
No, tak.
A, myślałem, że to. To tu ćwiko nie oszukasz. <laughs> Haha, beka z ciebie.
O!
<laughs>
Sylo!
<laughs> Co?
Bo przebiegł.
O!
O!
<laughs>
Te spadłem na sam dół.
Jak to tutaj teraz?
<laughs> Wszyscy ze spadli,
Czy ktoś mi spadnie na łeb zaraz?
O, o, o!
no.
Dobrze, weszło.
O, o,
Chłopie, ty dopiero pierwsze skoczyłeś.
Akcję będę kupował. No to, to. Okej.
<clears throat> Okej.
Dziękuję.
a.
H,
No dobra.
Okej.
Hm.
No. Y.
Ale przeskok mi to nie działa.
h, h, h,
O, wow.
Jasper.
Jak w Ice Towera gramy teraz, ty.
h, h, h.
Ale tak będzie dzisiaj wieczorem, jak chcę rapier wezmę jakiś kupię.
O, a ja z Pirem będę grał. Czyli ty pod P V P idziesz, tak?
Ta, rapier plus ten,
Ja pod P V E.
To
Ja idę,
muszkieta.
jest.
ja, a ja mogę wezmę tego.
Ale dobre jest to, że na dobrą sprawę ten rapier też będę mógł sobie później odpalić.
Pomocy! Na samym
Ale to każdy będzie mógł sobie
No tak, bo to jest...
końcu!
odpalić.
Ten rapier też działa pod nożem.
Aha, spadłem se.
Pod mieczem, dobrze.
I ty tu je jesteś.
Na samym końcu się spadłem.
Ja idę, ja idę może w tarczę i miecz.
Ja se spadłem na samym końcu!
No ja też na końcu, na gościu.
Tarcza i miecz też fajna.
Ja przed wami spadłem <laughs> jeszcze.
Właśnie dlatego, ale dlatego idę w muszkiet i może tarczę i miecz? Może zobaczę.
Ja muszkiet i włócznia. Fajne jest włócznia. Czuję się jak Cinciao. Także na tej włóczni.
Zinzao.
Ale naprawdę.
Cincia?
No, taka postać z League Legend.
Tak, no z Ligi Legend.
Shepard, który nie
Tak, Sylo.
A wiesz, że
zajrzał, o co chodzi.
No bo nie gram.
Cinciao ma w Lidze Legend skinka Husaria?
Wow.
Bo to Polak.
Brzmi nawet, no. Powiem ci.
<laughs> No, brzmi Cinciao.
Mhm.
Jak Polak.
No ale co, no.
A może jeden z najeźdźców z Mongolii.
O Jezu, czekaj.
Czekaj, to nie można tak za szybko.
Co tak szybko biegnie tutaj?
Nie!
<laughs>
No właśnie.
No, ja się tam wywaliłem.
Jest punkt, dobra, udało się. Przewróciłeś.
Nie!
Dobra, też mam punkt.
Ja dupia, nie!
Spadłem tak samo!
On dupi.
Spadłem. Ale mi będzie irytować
Drugi raz na
Dawaj, Sylo, biegnij.
ten parkour.
sam koniec już mi się nie chce.
Ale nie chce mi się też już.
Mi się nie śpieszy.
Ja widzę, że ci się nie śpieszy, chłopie.
Ja tam chcę być już.
Też chcę tam być.
Dwa razy na sam koniec.
Ja też byłem Hogaty dwa razy na samym końcu.
Mi się udało.
Dzień dobry.
Sylo! A weź
Co?
Jesteśmy, jesteśmy w tej samej dupie.
spację kliknij.
No, weź się mózg kopnij. Imbecylu ty jeden.
Dawaj, biegnij.
Wow, ej, ale nie obrażaj Ćwiklejskiego.
Ej, ej, kolego.
On mi obraził najpierw.
A co ci powiedział? Co ci powiedział?
Że spację kliknął.
Ale i co, kliknąłeś?
Nie, no nie, bo wiedziałem, o co
<laughs>
Się...
chodzi w tym pranku.
O!
Co ty,
O,
Ty widziałeś
Shepard, coś
dobra, Ciko se od nowa
to?
ty zrobił?
przejdzie.
Widziałeś to?
Tak.
Co się stało tutaj?
Czemu ty żeś się wbił łbem w to?
Nie mam pojęcia, ja poleciałem po prostu jak szpak, tak. Ziu!
<clears throat>
No to wiesz, że nie miałeś lecieć jak szpak.
Ja se idę powoli, mnie się nie śpieszy w tej grze.
No!
A Ćwikła też sobie idziesz? Nie, ty sobie biegniesz.
No ja, bo ja se spadłem. Drugi raz se spadłem!
No widzisz? Ha. Widzisz, jak się Ćwikła nie śpieszy, to się diabeł cieszy.
O, w końcu, dobra.
Ty, nie mogę tu wyskoczyć? Ej, patrz, patrzcie, gdzie nie mogę. A, uf, mogę.
Nie, bo ja po prostu spadłem, zrobiłem prawie takiego trika, ale nie wyszło.
O, Jezus Maria.
Ja nie biegnę, ćwikła.
A ja właśnie zrobiłem sobie punkcik. Pyk. No i już.
No i nawet mi postać nie może na to wskoczyć. To spada od razu.
No i by było filozofować, tak?
Widziałem to, Hogaty.
Jezus Maria, jak to... Chłopie, trzy razy lewo, prawo, lewo, prawo tam poszło. Ej, dobra, uważać, tu
Ło!
No co jest?
zakręt będzie, tu zakręt będzie.
Biegnę!
Uważaj.
Biegnę! Biegnę! Kontencik, kontencik!
Ej, Ćwikła! <laughs> Po co żeś skakał?
To.
Nogi chyba z dupy powyrywał.
Dla zabawy, for fun.
No i widzisz, jak to się skończyło.
Kontencik, kon... Hogaty, kontencik!
Nie wiem, no chłop mi od razu odpala spadochron i leci na tym spadochronie, no.
Najgorzej.
Bo kontencik pewnie to robi.
Beka z cyby.
No.
Ja się, ty Hogaty, skradam się do ciebie, czekaj na mnie.
Dobra, tu co jest?
Boże!
Skradam się, ej, czekaj!
<laughs> Nie, ja już, ja już musiałem podbiec, musiałem, ale jakbym spadł, to już bym nie mógł.
Halo!
<laughs>
Halo!
No nie no!
Kontencik robię, gościu.
Dupę jeża.
No, czy on może nie odpalać spadochronu
Kontencik, oh my god. Oh
Nie.
tym, tym chłopem?
Minecraft! A tu co?
Gówno właśnie, trzeba poczekać. Na, na górę jechać i tam, tam. Punkt złapać. Ja bym tak się na rowerze obrócić nie umiem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak się obrócić na ten?
Kurde, chciałem do ćwikły pojechać.
O, zrobiłem. Za pierwszym razem.
Nie zepchnąć od razu.
Eee, czekaj, dobra, to ja próbuję też. Co to jest do zrobienia?
Jak się obrócić? Kontrolem czy shiftem?
No nigdzie, no po prostu, no w powietrzu się obróć control albo shift, no tak, dokładnie to, co powiedziałeś.
Właśnie tylko nie wiem, który to się klika tutaj.
I to tyle? No kontrol, ej, bez kitu, przecież to
No tak.
No. A, shift, dobra, shiftem.
normalny ten był podjazd. Coś...
No tak, tylko się cały czas przewracałem w drugą stronę.
Ej! Typie! No.
<laughs> To ćwika będzie koksem.
Hmm.
Oszust.
Ja już tam do was biegnę.
Stop!
<clears throat>
Nie!
O!
Stop!
Ale chłopcu na pudłach wyszedł.
Co on zrobił? No, skocz, proszę.
Siema.
Skoczył, ale nie w tą stronę.
<laughs> Tak.
Trzeba delikatnie.
Możesz się tak nie pchać, debilu jeden?
<laughs> Możesz nie obrażać?
Nie.
Dziękuję.
Nie obrażam, tylko stwierdzam fakt.
Bo ja na głośnikach gram potem. <laughs> Mam, mam, mamy mam lipę, nie żartuję oczywiście, to są żart. <laughs>
<laughs> Ej, ale to zabrzmiało całkiem legitnie.
No nie, i znowu po moich plecach pojechał jakiś pajac denty. Co ty robisz tam dalej?
Wyjeżdżam.
Ty, tu jest już... Co, co jest?
No meta pewnie.
Tak.
Mm.
Widzisz? Mówiłem, że wyjeżdżam.
Strzałka. No dobra, strzałka, skoro tak.
No ale super, super.
Że...
Patera.
Ja se powolutku
Gram na...
O nie, jak ja słyszę patera, to mnie <laughs>
jadę.
Pato!
Pato, pato, pato.
Pato, pato. O, <laughs> ale tu można było wypaść.
Mhm.
Dobra.
Nie, bo ja to wypadam na razie, ja tego nie wyskoczę.
A, ja sobie wypadłem.
Dobra, dziękuję.
Pyk. Spadochron? Po co ten spadochron jest?
Nie dziękuj! Po naszych plecach wleciałeś.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.